Cześć, dzisiaj do mojej pracowni trafił taki oto pierścionek. Zapraszam Was do obejrzenia filmu, w którym pokażę, jak udało mi się osiągnąć taki efekt. Pierścionek wysadzany jest kamieniami zarówno na szynie, jak i pod kamieniem głównym. Było to dodatkowym wyzwaniem, gdyż kamienie zaczęły wypadać. Powolutku go rozszerzamy, jeszcze nic nie poleciało. O, jeden strzelił. Jesteśmy po wyprostowaniu. Jest już kształt okręgu, natomiast pierścionek dalej jest pokrzywiony. Teraz będę starał się wyprostować koronę. Nie jest to takie proste, pierścionek jest cały w kamieniach, również pod koroną jest hide and halo i trzeba być bardzo ostrożnym. A wszystkie kamienie, które wylecą, będziemy musieli potem osadzić ponownie. O! Musimy użyć kontrolowanej siły. Nie za mocno, nie za słabo. O proszę. Prostujemy teraz na kowadełku młoteczkiem w ten sposób, żeby wyrównać szynę. Na tym etapie dalej może nam coś wylecieć, jakiś kamyczek. I wyleciał. Po prostowaniu na kowadełku nie ma już dwóch kamieni z tej strony, a z tej strony są wszystkie. Także teraz będziemy wsadzać kamyczki. Pod kamieniami zebrało się naprawdę dużo brudu. Przez te dziurki wchodzi krem, jakieś tam inne rzeczy, to wszystko się zbiera i... No, musimy to umyć w myjce ultradźwiękowej. Gniazda już są czyste, myjka pięknie je wymyła. Założyliśmy już frez dwumilimetrowy. Ja lubię zawsze pogłębić takie gniazda, z których wypadną kamienie. Dobra, odrobinkę. Wszedł całkiem ładnie. Pierścionek wypolerowałem jeszcze na polerce stołowej i tak się prezentuje efekt końcowy. Dajcie znać, co sądzicie o tej akcji ratunkowej.